Dziś wraz z dziesięcioma widzami z Discorda robimy taki mini turniej, kto zbuduje lepiej domek na drzewie, wygrywa dwadzieścia P S C. Oceniać ze mną będzie dwóch adminów z naszego Discorda, czyli Gabex i Tajomaga. Ocenianie będzie polegało na tym, że jury notujemy, ile końcowo kto zdobywa punktów. I na koniec sumujemy. Kto zdobędzie najwięcej, wygrywa. Więc co, zostaw subika i łapę, a my już lecimy do odcineczka. Miłego oglądania. I hej, cześć, witajcie, z tej strony DaweQ i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dziś, jak już słyszeliście po wstępie, nagrywamy dziś odcinek z dziesięcioma randomowymi widzami z Discorda. Przywitajcie się.
Elo, elo, dwa zero.
Siema.
Elo.
Oczywiście buduję domki na drzewach o dwadzieścia złotych P S C. No i oczywiście widzowie to są z mojego Discorda. Możecie zaczynać. Macie na to dwadzieścia minut. Będziemy odliczać. Budujcie. Zaczynajcie, możecie zaczynać. No i akurat musi być deszcz. Oczywiście przypominam, że wnętrze też się liczy. Budujcie. Minęło równe pięć minut czasu. Macie jeszcze piętnaście, a już dużo zbudowaliście jak na pięć minut. I po dziesięciu minutach prace wyglądają właśnie tak. Tutaj Grzesiek buduje. No, zaczynamy na koniec, bo na razie jeszcze nie oceniamy. Tutaj kto to? Bo-, Borowiczej, Mateuszek. Basen tu jakiś buduje, więc git. Tutaj Sigu, wow! Ale Sigu się fajnie przygotował. Tylko żeby to nie było z poradnika i zajebiście. Mega ładnie, możesz to wygrać.
Szczerze? Julix bardzo ładnie.
Julix, gdzieś Julix? Tutaj też git, no.
U mnie Julix jest. Za chwilę będzie.
<laughs> Dobra. Co ty robisz?
Mining away.
Co to za...
I don't know what to mine, I'll mine this anyway. In this Minecraft day, so beautiful, um, further down. What?
osiem minut. Tutaj Grzesiek fajnie też. Taki basen u góry, u góry. No też ma fajnie. Macie jeszcze osiem minut, więc jak wam nie starczy czasu, przedłużymy wam jeszcze to pięć minutek. Żebyście mieli... Dobra, więc jak chcecie kolejny taki odcinek, no to zostawcie ile łap? Gabex. Ile łap mają zostawić?
E, nie wiem. No sto może być.
Nie, no jak jest to?
No to siedemdziesiąt pięć.
Pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt?
siedemdziesiąt pięć.
siedemdziesiąt pięć nie dobiją.
Dobiją.
Nie dobiją. Dobijecie?
No dobra, to jak dobijecie siedemdziesiąt pięć łap, to robimy konkurs taki sam, tylko o trzydzieści P S C.
Źle.
A jak dobijecie sześćdziesiąt, no to robimy po prostu kolejny odcinek. Zróbmy tak. Yy, dobra, macie jeszcze dwie minuty.
Borowicze jak...
Czy starczy wam czasu? Na, yy, powiedzcie.
Nie starczy.
Nie starczy.
Nie starczy, nie
Nie.
Nie.
starczy.
Jeszcze z pięć minut i będzie git.
Okej, no to dokładam wam pięć minut. Ustawcie. Macie dokładnie... Dobra, zostało wam jeszcze dwadzieścia sekund. Y, ustawcie czas na y, timeset y, y, na ten, na noc. Ustawcie czas na noc. Będziemy w nocy to oceniać. Tak będzie ładniej. O Jezu, jeszcze moje shadery. Dobra, git.
Na moich shaderach też tak wygląda.
Dobra, tylko trochę... Jest! Zero! Wszyscy do góry, wszyscy do góry. Wszyscy puszczają się. Wszyscy do góry. Dobra, jednak nie.
Ej, a mo- ej, mogę tylko dodać oświetlenie? Masz?
Nie, nie, nie możesz. Wszyscy do góry. Dajcie jednak dzień. Bo dobra. Jesteś, Artix? Nie mówimy, y, na ile oceniamy.
Jestem, jestem.
I Grzesiek, tutaj pierwszy, okej. Tutaj ognisko. Zapisujcie sobie na kartkach. Czy tam na, w notatniku. Tutaj w środku. Na samej górze fajny basen. Tutaj na zewnątrz też fajnie to wygląda. No i ja oceniam na... Widzicie właśnie na ekranie.
DaweQ, tylko że dlaczego? Zobacz to do tej skrzynki.
Co?
No do tej tu.
Czerwony tulipan.
Nie, ale zobacz, na co jest napisane.
O, dla Julix. A że wszyscy Julix podrywają? Okej.
No plus jeden.
Dobra. Nepraw. Idziemy tutaj zobaczyć. Numerek drugi. Tutaj w skrzynkach nic nie ma. No, w oku też. No to dajemy tyle. Dobra. Kolejny numerek. Czyli Mateuszek. Tutaj schody, to już lepiej. Basen. W środku Julix w basenie. Tutaj w pokoju Atlanka.
Tutaj Atlant.
Spoko. A jak to wygląda w ogóle około? No też nie jest jakoś źle. No to oceniam to właśnie na tyle. Idziemy do kolejnej. No i Sigu tutaj robi wrażenie. Idziemy. Tutaj. <laughs> Okej. W książce ciekawy napis. Tutaj ładne oświetlenie bardzo.
Ten basen jeszcze jest.
Wiem, widzę. Tutaj książki. Co w książkach? Co w książkach napisane? Dobra, nie ma tych książek, trudno. Tutaj balkonik taki. No, robi wrażenie. Tutaj sypialnia.
Ej, nie.
Jak to wygląda w ten w oku? Też, no, koks. Dobra, ja oceniam na właśnie tyle.
I czwarty numerek, czyli Pioterek, Piterek. Dobra. Tutaj wchodzimy.
Piąty.
Ognisko, czwarty, nie kłam.
Piąty.
Jak piąty?
No piąty.
No, Grzesiek.
A piąty rzeczywiście jestem.
Nie.
Dobra. Cicho, hejterze. Tutaj wchodzimy do domku. I w środku też fajnie, no.
Ładnie ozdobione.
Ładnie, no. W środku bardzo, bardzo ładnie.
Jeszcze wyżej.
Jak co to w skrzynkach nic nie ma.
Niestety z zewnątrz to trochę gorzej wygląda, ale i tak fajny. Y, oceniam na właśnie tyle. Kolejny numerek, szósty, czyli Kuba. Wchodzimy, tutaj basen.
Kuba trzy. Czekaj na nas. Kuba. Dawaj, gdzie ty poleciałeś?
Idę sprawdzić, czy każdy jest na swojej tabliczce. I mleko, gdzie jesteś?
Mleko coś budował. Czekajcie, ja wyczyszczę mlekowi ekwipunek.
Weź. On tutaj robi. Dobra, trudno. Idziemy, ale nie budujcie. Dobra.
Dlaczego mleko usuwa gąbki?
Yy, zatrzymaliśmy się po Kub Kuba. Dobra, oceniamy. Tutaj fajnie, głowy creepera.
O!
No w środku git jest.
Ej, tutaj w skrzynce coś jest.
Co?
Oj, było.
Co?
Co tutaj?
<laughs> Było.
Co to jest?
Miski.
Co to? A, Kuba.
Miski. E, Pamiętamy, co tutaj było.
Tak, było coś, było.
Spokojnie. Była skrzynka i piecyk.
Pamiętamy.
W skrzynce było jedzenia.
Dokładnie. Dobra, tutaj fajnie. Oceniam to na tyle.
Zniszczyłeś.
Dobra, idziemy do kolejnego, czyli to jest Sexy Nikon, czyli Nixon.
Nie.
Może być noc? Może być noc?
Nie, nie może być noc. Idziemy tutaj fajnie. Co tutaj jest w tej? Pajęczyna, okej. Jedź sobie. Nie zatrzymujecie. Jak tu się wchodzi? O, tutaj się wchodzi, dobra. Tutaj trzeba parkura trochę zrobić. Dobra, wlecę to. Nie chce mi się. Fajnie, główki tutaj. Fajnie ozdobione. Tutaj papuga fajna.
Zobacz tutaj.
Git.
Tylko trochę zgniłe masz to jedzenie.
Nie wszystkie.
Ono.
Co ty robisz? Papugę nawet ma, zwierzączko. A da, zapełniasz mu wszystkie warunki?
Fajnie, no.
I dlaczego tutaj masz dziury w podłodze?
Dobra, git. To specjalnie tak jest. Nie, fajnie, dobra. Ja to oceniam właśnie na tyle.
E,
I kolejna osoba to jest Julix.
dobra, Niko, chcesz jeden?
Julix. Idziemy do środka.
E, jak się wchodzi? A, tu.
Gdzie się wchodzi? Tutaj, dobra. Wchodzimy. Tutaj szkła, mało miejsca trochę, ale fajnie też. No, git, w skrzynce coś jest.
Ale zobacz, ciasto nawet przygotowała.
Nie ma nic w skrzynce.
Ciasto nawet przygotowała.
Ciasto. Zjemy sobie.
<laughs> Nie ma.
O, kto cały skamał?
<laughs> Gabex.
<laughs> Kto by się spodziewał? No, od, od zewnątrz to też całkiem git wygląda. Według mnie to jest tak na...
Tyle.
Tak na osiem, znaczy co? Na tyle, co właśnie widzicie na ekranie. Dobra. Kolejny, czyli Shadow. DaweQ Cox to jest plus jeden do skilla. Ale niestety nie możemy dodawać do tego, do wyniku. Idziecie? Artix Gabex, ustaw ten bezchmurnie. Git, dobra. Wchodzimy. Do góry idziemy. Tutaj jest takie przejście. O, tutaj fajnie, no.
O.
Fajne tutaj takie przejścia.
O!
Tutaj u góry, no też fajnie. Shadow, nie no, fajnie. A jak od zewnątrz to się prezentuje?
Też git.
Cudo, moim zdaniem.
Ładnie, no.
Od zewnątrz jeszcze chyba lepiej.
Robi wrażenie. Ja daję tyle. Dobra. I ostatni, czyli mleko. Tutaj dużo kwiatków.
Dużo kwiatów niebieskich.
No. Lubi niebieski kolor chyba.
Dużo.
Tutaj. Tak.
Tutaj zejście do zbrojowni.
Zbroja.
Zbrojowni. No też nie jest jakoś bardzo źle. Yy, ja bym zmienił na pewno... A u góry coś jeszcze jest, bo widziałem, jak dobudowuję.
Jakiś czerwony kwiat.
E.
Pewnie dla dżungli.
Ja bym na pewno zmienił... Tutaj dodał y, dużo tego liści. No ale jakoś bardzo źle nie jest. Y, dla mnie to jest, no właśnie, tyle. Dobra. Y, no i teraz sumujemy każdemu punkty. Jedynka zdobyła dwadzieścia punktów, dwójka zdobyła dziewięć punktów, y, trójka zdobyła dwadzieścia dwa punkty, czwórka, czyli Sigu, zdobył dwadzieścia dziewięć punktów, y, piątka, czyli... Czyli kto? Czyli Penny. Czyli Piterek.
Trzy.
To była piątka? Tak, to była piątka.
Piątka. Piątka ma
Ja idę stąd?
Piątka zdobyła dwadzieścia cztery punkty, szóstka zdobyła dziewiętnaście punktów, siódemka zdobyła dziewiętnaście punktów, ósemka zdobyła dwadzieścia cztery punkty, dziewiątka zdobyła aż dwadzieścia siedem i dziesiątka zdobyła dziesięć punktów.
dziewiętnaście.
Więc wygrywa Sigu. Drugie miejsce ma y, dziewiąt, znaczy ósem, siódem, siódemka.
Piątka.
Dziewiątka. Shadow.
Dziewiątka?
Dziewiątka Shadow, no przepraszam bardzo. Y, I y, kolejne miejsce ma piątka, czyli... Kto ma piątkę?
Terek.
Ja mam piątkę.
Piterek. No czyli pierwsze miejsce Sigu, drugie ma Shadow, a trzecie Piterek.
Ale
Więc tutaj macie screena, jak y, właśnie ląduje dwadzieścia P S C u Siga. Napisał, że legit, więc wszystko git. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Miłego dzionka. Pożegnajcie się.
Siema.
No, siema, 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 siema.
Siema.
Nie ma.
Dobra.
Way up or down. Way up or down.